Dzień dobry, nazywam się Aleksander Kosendiak, jestem fizjoterapeutą manualnym, pracuję w Medicus Clinic. W tym odcinku kilka słów na temat szeroko pojętej aktywności ruchowej. W fizjoterapii stosujemy trening medyczny. Ćwiczenia mają pozytywny wpływ zarówno w ortopedii, w neurologii, w pediatrii, w geriatrii, również w psychiatrii. Dzięki ćwiczeniom obniża się poziom lęku i bardzo korzystny mają efekt i są stosowane w problemach krążeniowo-kardiologicznych. Bezruch, czyli kwarantanna, która na szczęście pomału dobiega końca, bardzo niekorzystny na pewno odegrała wpływ na poziom wydolności układu krążeniowo-oddechowego wielu Polaków. Już kardiolodzy apelują o to i obawiają się, że ich oddziały będą wypełnione właśnie pacjentami kardiologicznymi. Proszę mieć świadomość, że każdego roku pół miliona Europejczyków umiera. Powodem ich śmierci jest zbyt mała aktywność ruchowa. Na to mamy wpływ, co prawda ograniczony, w związku z tym, że musimy w dalszym ciągu nosić maseczki, ale możemy już wychodzić na dwór, możemy pojechać do lasu na spacer. Spróbujmy wtedy chociaż przez 4 minuty doprowadzić się do takiego stanu, aby bardzo intensywnie oddychać. 4 minuty intensywnego oddechu spowoduje, że nasze serce wejdzie na wyższy rytm i dzięki temu zadbamy o nasze serce. Natomiast jeśli mamy taką możliwość i w domu posiadamy orbitreki, bieżnie czy rowerki, należy z nich skorzystać i zastosować się do zaleceń WHO 3 razy w tygodniu przez 30 minut z tętnem na poziomie 130. Dziękuję uprzejmie.